Hej, jeszcze nie wiesz, czym jest Listonic? Przede wszystkim Listonic jest Twoją listą zakupów, wygodną i dostępną zawsze przy Tobie. W praktyce pozwoli Ci zaoszczędzić czas, nie zapomnieć żadnego produktu oraz upewnić się, że kupujesz to, czego faktycznie potrzebujesz. Nadaje się zarówno dla ceniących sobie szybkość i wygodę, jak i każdego, komu zależy na szczegółowym zaplanowaniu zakupów. Listonic pozwala więc grupie użytkowników poszukujących określonych rzeczy w konkretnych miejscach na uproszczenie i dobrą organizację zakupów. Działa to tak. Po zainstalowaniu Listonika w dowolnym miejscu i czasie przez komórkę lub internet możemy tworzyć, modyfikować i przeglądać swoje listy zakupów. I tak na przykład, kompletując składniki do nowego przepisu, mamy pewność, że nic nie zostanie zapomniane, a lista będzie zawsze aktualna. Zatem sprawdź nas, bo rejestracja w naszym serwisie to kwestia kilkunastu sekund, plus wszystkie nasze usługi są całkowicie bezpłatne. Zapraszamy, listonic kropka p l.